Lala, czy my na pewno musimy tu wchodzić?
Lolo, spokojnie. To tylko ZUS. Co najgorszego może się stać?
Wszystko. Czy ta kolejka zaczęła się jeszcze w ubiegłym tygodniu?
Nie, Lolo. Ona zaczęła się w systemie.
Lala, oni nawet do dziesięciu nie doszli.
To tylko trzysta dziewięćdziesiąt sześć osób przed nami.
Czy my zdążymy do emerytury?
Tak nie będziemy musieli drugi raz przychodzić.
Dokumenty dawać! Brakuje dokumentu ZUS czterdzieści siedem K B oraz P I T u.
Ale ja go nigdy nie dostałem.
Tak, to częste. Proszę pobrać w pokoju dwunastym, zanieść do pokoju dziewięć, wrócić do pokoju jedenaście, potem do pokoju jeden i wrócić tutaj.
Lala, ja chcę do domu.
Lolo, ja też.
Tak jest, system wylogowany.
Dokumenty przyjęte. Sprawa zakończona pomyślnie.
Lala, ja chyba dorosłem.
Jeśli to wydarzyło się w ZUS-ie, to tak, gratuluję.
To co teraz? Teraz?
Teraz idziemy świętować.
A ty, przyjacielu, jakie przygody przeżyłeś w ZUS-ie? Napisz w komentarzu i pamiętaj, pieczątka zawsze przychodzi w swoim czasie.